Wstawaj!
Prosiłbym, żeby Ola została u państwa, dopóki się całkiem nie wyleczy.
W filmie wcielam się w nastoletnią Olgę, która zostaje sama ze swoim ojcem, którego nie znosi, ale tak naprawdę pragnie jego uwagi, a on jest zbyt zajęty swoimi sprawami, swoją pracą. Szuka atencji, szuka osoby, która by jej posłuchała. W filmie tą osobą staje się postać, w którą wciela się Maja Ostaszewska.
Ola, bardzo długo się zastanawiałam, czy ci to powiedzieć, ale twoja mama chce się z tobą spotkać.
No w ogóle dla mnie ten film jest filmem o mężczyźnie otoczonym przez wariatki. Terapeutka, która widzi duchy, tutaj jego córka, która po prostu według niego na złość mu się głodzi.
Co chciałabyś powiedzieć ojcu?
Nie mogę na ciebie patrzeć.
Nie rób scen, zajmuj to.
Chciałabym mu jebnąć.
Niech się pani nie wtrąca, dobrze?
Spirytyzm Anny jest kontrastem do tego, jaka jest postać prokuratora. Nie wymaga od niego nie tyle co wiary w to, że rzeczywiście może się on skontaktować ze swoją zmarłą żoną, tylko właśnie tego otworzenia się w ogóle na świat, świat rzeczywisty, który go otacza.
Wie pan, że często nasi zmarli bliscy biorą na siebie zadanie, żebyśmy my tutaj mogli przejść przemianę duchową?
Cała sytuacja, że w ogóle w tym filmie zagrałam, była na tyle abstrakcyjna dla mnie, że właściwie nie miałam poczucia, że to jest takie wow, że aktorzy, że Janusz Gajos, oczywiście wiadomo, że trochę, że Boże, że z Januszem Gajosem, Czterej Pancerni i Pies, że właśnie Janusz Gajos, Maja Ostaszewska, że ci ludzie stają się bliscy w moim otoczeniu, ale bardziej na zasadzie, że ludzie niż ikony czy postaci.
Wieczorem dostałam przekaz.
Przekaz?
Tak. Pan pewnie w to nie wierzy.
Szczerze mówiąc, nie.
Lubiłam obserwować ich techniki i to, w jaki sposób wchodzą w rolę. Maja Ostaszewska musiała w ogóle wejść w kogoś zupełnie innego, więc jakby jej rola moim zdaniem pozwalała na większą teatralność, tak? Bo grała też dziwaczkę. Widać było, że ma przy tym też zabawę. Ta rola kazała jej bardziej stworzyć postać. A pan Janusz właściwie mógł tylko po prostu stanami ducha i gestami grać.
Nasi bliscy zmarli są przy nas.
Nie wierzę w to. Witam, nazywam się Justyna Suwała. Chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na film Body/ciało.